Gry. Może być ciekawie. Szansa na objęcie prowadzenia. Ależ teraz interwencja bramkarza.
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko. I doskonała okazja! Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze.
Blisko.
Ronaldo, wymarzona okazja. Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper, Tomku, był tu na straconej pozycji, ale broni.
Ronaldo wykorzystuje wolną przestrzeń, rusza z piłką do przodu. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Zaczną się wreszcie emocje. Rywalom. Tyle, że w tej grze nie chodzi o posiadanie piłki, a o kierowanie jej do bramki rywala.
I Barella! Nie wierzę! Nie wierzę! Piękne uderzenie! Takich bramek nie ogląda się często! Dla takich bramek wymyślono ten sport! Czy słupek? A więc sędzia kończy pierwszą odsłonę gry na San Siro. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Piłkarze ponownie ustawiają się w polu karnym. Kolej... Ulala, co za ref... Teraz okazja przed nim. Ależ obrona teraz.
Wydawało się, że...
Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Ależ teraz okazja! Tak! Co za końcówka, proszę państwa! Teraz będzie... Starannie budują ten atak, szukają jakiejś dziury w obronie. No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki.
Rozlega się teraz ostatni gwizdek, a więc to drużyna gospodarzy zagra w następnej rundzie.
Gdy o awansie decyduje jeden mecz, dużą rolę odgrywa dyspozycja dnia i pragnienie zwycięstwa.
Kim chce pokonać rywali Fiorentina? Zobaczmy. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
A oto skład drużyny Interu na dzisiejszy mecz. Wszystko wskazuje na to, że zagrają w formacji jeden trzy pięć dwa, prawda?
Zgadza się, liczą najwidoczniej, że takie ustawienie pozwoli im dominować na całym placu gry. Przy takiej taktyce pomocnicy odgrywają kluczową rolę, zwłaszcza na skrzydłowych spoczywa duża odpowiedzialność, bo muszą zarówno cofać się do obrony, jak i dostarczać piłkę ze skrzydeł napastnikom.
Zablokowany ten strzał. Wspaniała interwencja bramkarza, ależ Robinsonada. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Gol! Ronaldo! Jak zawsze Ronaldo! Ten facet jest z innej planety.
Raz jeszcze spójrzmy, jak rozegrali.
Centra posłana w pole karne, jest groźnie. Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. I będziemy mieli rzut rożny. Nie będzie centry. Krótkie rozegranie. Piłka do Lucasa Torreiry. Cierpliwie szuka tutaj szansy, żeby zagrać. Udane wejście, ale będzie rzut rożny. W pole karne, głęboko teraz. Podanie do Lautaro Martineza. Nie może chybić! Gol! Tak, nie zawahał się! Ważne trafienie, prowadzą już różnicą dwóch goli. No, jednak kończy się ten atak. Podanie przyjął Callejon. Nie wierzę własnym oczom, nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Niegroźna ta centra. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Uwaga, wychodzi sam na sam. I jest! Tym samym prowadzą różnicą trzech goli. Po prostu muszą to wygrać. Tu golem. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Jest podanie. Jak to się rozwinie? Nie do wiary. Nie mają litości. Powiększają teraz przewagę do czterech goli. Irańczuk. Czy zdecyduje się teraz na strzał? Jest gol! Proszę Państwa, czekaliśmy na to. Już bardziej tego spotkania i gwiżdże po raz ostatni ku uciesze graczy Interu. Wygrywają ten mecz.
Dzisiaj po raz kolejny wyszli na boisko z ofensywnym.
Tak zagra w dzisiejszym meczu Inter Mediolan. Wszystko wskazuje na to, że zagrają w formacji jeden trzy pięć dwa, prawda?
Zgadza się, liczą najwidoczniej, że takie ustawienie pozwoli im dominować na całym placu gry. Przy takiej taktyce pomocnicy odgrywają kluczową rolę, zwłaszcza na skrzydłowych spoczywa duża odpowiedzialność, bo muszą zarówno cofać się do obrony, jak i dostarczać piłkę ze skrzydeł napastnikom.
Pubblico di San Siro, buona partita e buon divertimento a tutti!
Właśnie widzimy, jak zacznie ten mecz Udinese. Wydaje się, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa. Co to według ciebie oznacza, Jacku?
Prawdopodobnie chcą zdominować środek pola, zyskać tam przewagę liczebną, a jednocześnie zabezpieczyć bramkę. To bardzo uniwersalna taktyka, choć jeśli boczni pomocnicy nie przyłożą się do gry defensywnej, drużyna może mieć problem. Ma szansę pobić rekord zdobytych bramek. Obrońcy rywala muszą dziś
Hakan Çalhanoğlu, tu pachnie golem. Wspaniale interweniuje bramkarz, ależ się teraz wyciągnął. Głęboka ta centra z narożnika. Nieudana główka. Trudno to nawet nazwać strzałem.
zupełnie w inną stronę poleciał.
Piłka wraca do środka. jeden zero! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie
Wyczekali rywala, znów są przy piłce. Teraz naprawdę świetna piłka. Gol, proszę Państwa! To może być rozstrzygające trafienie. Mają już dwie bramki przewagi.
Minut meczu.
Wszystko jasne. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Bramka! A to znaczy, że to jeszcze nie koniec. Już tylko jeden gol straty. A więc sędzia kończy pierwszą odsłonę gry na...
Bramki jest Irving Lozano. Kluczem do bramki był udany dribbling.
Nie, nie dał się zaskoczyć. Świetnie wybronił.
Jakże ważny jest ten rożny dla goniących wynik. Czują to kibice, którzy nakręcają teraz żywiołowe wsparcie.
Mocne było to uderzenie, ale widzieliśmy, zupełnie niecelne. Krótkie rozegranie teraz. Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Deulofeu, okazja do strzału. Gol! Ależ skuteczność prezentuje w tym meczu!
Hat-trick tych drużyn zapowiada się smakowicie, więc cieszę się, że w końcu... Zaraz, zaraz, z tego musi być gol.
Niemożliwe, nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Szansa na poprawę wyniku. Gol! Czyste złoto! Ależ trafił tę piłkę z woleja!
Po minutę.
Dziękujemy za tę informację.
Podanie do Lautaro Martineza. Cristiano Ronaldo! Co za sytuacja, by w końcówce spotkać. A to oznacza, że Inter przegrywa.
Cóż, Tomku, chyba